I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief.
Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca i witam was w spóźnionym filmie z letniej wyprzedaży. Tak myślałem, jak zaprezentować to, że jest po prostu konto premium do zdobycia. Wpadłem na pomysł taki, że zagram tymi samymi pojazdami i porównamy wyniki, jeżeli chodzi o zarobki z kontem premium i bez konta premium.
1 hour later.
Incipit pugna.
Co się tym mod 1? Do tego mod 1 teraz jest w sprzedaży, tylko że z inną skórką. Do drogą, już na tej mapie pokazywałem wam powtórkę z epickich bitew, kuźwa, na Phase 1. Zresztą link do niego jest gdzieś w karcie. Do tego mogę tutaj też tak, no tak średnio bym powiedział, tak średnio, może mi tu pójść. Ponieważ zostałem wylosowany na dziewiątki niestety. To jest prawda, Lorraine, no, już było widać, jaką ma penetrację, jakie ma działo na materiale właśnie z Lorki, do której, tak jak wspomniałem wcześniej, jest link w karcie. Znaczy tego akurat nie mówiłem, no ale mniejsza. Dobra, spróbuję pomóc im z sedesem i tak dalej.
3 hours later.
O, jest i Urestwin. Nie, to jest właściwie jeden TM, tu jest sedes.
Nope.
Postawili mnie na gąsce. No, escape. No, sedes będzie wyjeżdżał.
Hello there.
Oh shit, Charioteer. Lagi.
Run, bitch!
Chyba jasno, zjeżdżam.
Penetratio perfecta.
Penetracja perfekta.
Fuck this shit, I'm out.
Tak, gdy time out.
Houston, we have a problem.
Kurde, jak bardziej tam stoi. Oj, jeszcze Hawuk.
Nope.
Odbiłem od pana panzera. Kurde.
Gulum lesum. Penetra.
Szybciej ładuj. No i trafiłem. Dobra, więc jeżeli chodzi o konto premium, no to zrobię dwa razy prawie że więcej niż z konta zwykłego. Której głównie chodzi mi tutaj o skuteczność, jeżeli chodzi o kredyty, w sensie o zarobki tutaj, bo konto premium, jak można się domyśleć, boostuje zarobki, jeżeli chodzi o kredyty i zarobki, jeżeli chodzi o expa. No jeżeli chodzi o expa, no to akurat niecała połowa, niecałe dwa razy więcej, ale mniejsza z tym.
6.5 hours later.
Puniamus.
Jak już wspomniałem w materiale z odcinka właśnie z letniej wyprzedaży, gdzie był 50TP prototyp. Prototyp nie ma ograniczonego losowania, czyli nie ma matchmakera plus 1 minus 1.
Steady, steady. Fire!
Penetratio perfecta.
Penetracja perfekta, dokładnie. No super, nie chciałem akurat trafić na super konkurora.
A few inches later.
Ja widzę, że trochę jest tu dużo ich. I Plutono bez plutonu dynamicznego już zginął. Ja boję, że będzie ginął. Kurde. Kurde! Foszbetem jest. Muszę cofnąć.
A few moments later.
Próbuję się wychylić i trafić właśnie w M103. Nej!
Recursus.
Nie trafiłem tam, gdzie chciałem. Kurwa. O, gąska zerwana, dostałem asystę. Nie, spadaj ode mnie tym koniem. Nie.
Kurwa.
Jak to nie weszło?
Cingulesio.
Burlesk jeszcze mi we mnie punktuje, no kurde!
A few minutes later.
Jeżeli chodzi o bitwę na Polaku, poszło to tragicznie. Wyszedłem na minusie nawet na koncie premium. A już na koncie zwykłym też w ogóle nie wspomnę, ile bym wyszedł, bo to już szkoda gadać. Najwięcej mi kosztowało materiał eksploatacyjny, tylko nie pamiętam za bardzo, co ja mam z materiałów eksploatacyjnych, co jest takie drogie.
Puniamus.
Okej, tym razem mamy trzeci pojazd, który był w ofercie. Jest to Centurion, znaczy, no dobrze powiedziałem, Centurion szwedzki, czyli STRV-81.
Later.
Już zostałem wykryty, what?
Magic.
Jak swoją drogą nie jestem teraz pewien, czy Centurion zwykły ma na podstawowych OPCR-y.
Sine penetratione.
Trafiłem w ekran boczny. Dlatego to nie weszło. O kurde, i strzała. Houston, mamy problem. Dokładnie. To co?
Recursus.
O kurde, za dużo ich tu. Help!
Cingulesio.
Help! To jeszcze magazynki. No poza S75 to jest. Houston, I need help. Trafiłem w dolną płytę. Pod takim kątem, że to było pewne, że nie przebije. Spadaj ode mnie! Wiedziałem, że we mnie trafi.
Mentionum Crezia lesa.
Trójka jedna. A my tu nie mamy pomocy, to co nam te deki mogą pomóc? Nie, one nie są w stanie tutaj się przestrzelić. Mistrz AWP H. No kuźwa!
Later.
O, pokazał się light. Który nas gotował cały czas. <laughs> He had a great game. <laughs> Great gaming experience.
The next day.
No.
Circulum lesum.
Fuck you, clicker, fuck you.
2 hours later.
Nie wiem, spróbował w zasadzie przejechać tu do góry.
Do it! Just do it!
Tylko nie wiem, czy mi się to uda. Raczej wątpię.
Yes, you can! Just do it!
Kurde, STła. Dobra. STła we mnie nie celował. Ale i strzała już nie zdejmie raczej. Kurwa, szybciej. Dobra. I can made it.
Yes, you can!
Ten zjazd. No wypadł mi z tyłu. WK. A dobiłem dupą. <laughs> No, mimo że na Stridswagenie też poszło mi tragicznie. Znaczy może tak, trafiałem wszystkie pociski, ale nie wiem dlaczego. No, nie mogłem zasadniczo prawie nic przebić, tylko jeden strzał mi wszedł. I wyszedłem na czysto na koncie premium 2300, a na zwykłym wyszedłbym dwa razy tyle na minusie. No, także do usłyszenia w tym materiale. Na razie, no i cześć.